Cześć, Maciej Koper, HDTV.pl. Znalazłem się właśnie na stanowisku LG i zaraz, jak zobaczycie, jest tutaj bardzo czarno. Cały wystrój w pełni czarny, nie bez przyczyny oczywiście. Stoją tutaj OLEDy, czyli te wyświetlacze, które lubimy najbardziej. OLEDy, jak na pewno wiecie z naszych testów, charakteryzują się idealnym poziomem czerni, wynoszącym po prostu 0, czyli jako jedyne pokazują nam najbardziej, najgłębszy i najplastyczniejszy obraz w nocy podczas oglądania w warunkach takich kinowych. Poza tym praktycznie wszystkie inne walory mają również na najwyższym poziomie. Powstaje więc pytanie, co można jeszcze udoskonalić w OLEDzie? Można na przykład dołożyć mu HDR-a i to się właśnie stało. Na tej wystawce widzimy modele EG960, czyli te tegoroczne najwyższe, i widzimy, z jakich źródeł przyjmują one HDR. Pierwszy z brzegu obsługuje z zewnętrznego tunera podany obraz przez HDMI, oczywiście z HDR-em. Następny, tutaj już nie podejdę, bo stoi publiczność, ale może postaram się tak pokazać. HDR z satelity bezpośrednio, za pomocą wbudowanego tunera. Następnie mamy zbudowanego tunera naziemnego DVB T2 i ostatni to jest HDR podany przez platformę hybrydową, czyli HBB TV. Na stoisku stoją praktycznie same OLEDy. Producent wie, co pokazywać, wie, co jest najlepsze. No jak widzicie, są one w różnych miejscach. Pokazują różne ciekawe rzeczy, na przykład tutaj galeria sztuki. Wszystko wygląda bardzo ładnie i takie w rzeczywistości jest.